Dzięki Ci, Panie. Słuchajcie, należy się Bogu chwała? Należy się Bogu chwała. A uwielbienie się Bogu należy? Dobrze. A uwielbienie jest za darmo? Co? Podchwytliwe pytanie, co? Słuchajcie, Marcin Zieliński powiedział kiedyś takie zdanie, że uwielbienie jest taką jakby rzeką. I jak się w tą rzekę uwielbienia wskoczy, to po prostu wszystkie rzeczy duchowe, które są wokół nas, zaczynają nagle przyspieszać. To życie duchowe, ta duchowa rzeczywistość nagle po prostu nabiera tempa, którego się nikt nie spodziewał. Doświadczyliście kiedyś czegoś takiego? Ja doświadczyłem, słuchajcie, bo <clears throat> jak tutaj znaleźliśmy w Niepokalanowie, to było 3 lata temu, <clears throat> to już we mnie to uwielbienie jakoś tak kipiało. Chodziłem cały czas w słuchawkach, słuchałem uwielbienia właśnie, wiecie, Hillsonga i tak dalej, nie? Po prostu miałem mega pragnienie, żeby tym żyć, żeby w tym być, nie? Nie mam niestety za dobrego głosu, znaczy może jakbym ćwiczył, to bym miał, nie wiem, ale nie można ćwiczyć wszystkiego na raz, nie? Jak widzicie. <laughs> W każdym razie <clears throat> nie ćwiczyłem tego głosu i pomyślałem sobie, że no, ze śpiewaniem to pewnie mi nie wyjdzie, z graniem, no to też na wszystko trzeba po prostu czasu. No i przyszedł nam do głowy taki pomysł, żeby właśnie dla naszej wspólnoty tutaj zorganizować warsztaty. To był taki pomysł, że na początku miały być małe, później się okazało, że no nie chcieliśmy byle kogo i padło na Lębork. Nie wiem, czy ten mikrofon mi tak przerywa, bo się bateria rozładowuje, może zamienię na drugi. No i padło, słuchajcie, na Lębork, czyli generalnie daleko, no i wiadomo, dyrygenci, drodzy, więc trzeba było zorganizować większe rekolekcje, czy tam warsztaty. No ale w międzyczasie, słuchajcie, przyjeżdżał tutaj do Niepokalanowa do nas taki ksiądz Marcin Modrzyński, nie wiem, czy go znacie, wysoki chłop ze 2 metry, bardzo fajny kapłan, bardzo taki uduchowiony. 2 lata temu dawał świadectwo, właściwie taką konferencję na Dniu Wspólnoty w Częstochowie. Zaprzyjaźniliśmy się, tutaj był u nas parę razy i słuchajcie, któregoś dnia nazjeżdżało się tutaj ludzi z całej odnowy, tutaj z naszej okolicy. Robiliśmy jakieś takie rekolekcje, nie wiem, jakieś tam. No i <clears throat> tutaj była taka ekipa ludzi śpiewających. No i trochę tak śpiewali, szczerze mówiąc, jak ci te kolendy. Wiecie, tak się czuło, że kurczę, to coś nie tak, nie? Z tym uwielbieniem. Ja stałem sobie tutaj i mówię, Boże, proszę Cię, poślij mnie w końcu. No w końcu mnie poślij, nie? I podchodzi do mnie Jurek. Jurka chyba nie ma tutaj dzisiaj. Znaczy był wcześniej, ale już poszedł. Podchodzi do mnie Jurek i mówi tak, na tych rekolekcjach. Mówi, Marcin, Pan mi dał słowo, tak w skrócie mówiąc, że cię posyła. Mówię, o kurczę, nieźle, nie?
Dzwoni, słuchajcie, za jakiś czas Marcin Odrzyński i mówi: Marcin, słuchaj, bo <clears throat> organizujemy takie warsztaty, to się nazywa Aktywuj Powołanie, no i byś przyjechał do Gniezna. Mówię, stary, co to ja będę aktywował? Mam żonę od 20 tam, wtedy nie wiem ilu, ale bo to było parę lat temu, teraz to 23 lata. Czwórka dzieci, no co tu aktywować? Jestem zaktywowany, nie? Jeśli chodzi o powołanie. Nie, to nie o to chodzi. To nie o to chodzi, bo Pan to tak, wiesz, trzeba zobaczyć, jaką nadzieję Pan w tobie pokłada. No i oczywiście to olałem, przepraszam, o tem, bo generalnie to było drogie. Ja mówię, nie jadę nigdzie na jakieś warsztaty. No i słuchajcie, moja żona mówi któregoś dnia do mnie: ty, a ten Marcin, ksiądz Marcin to tam ci coś proponował i co, jaką decyzję podjąłeś? Mówię, nie jadę. A dlaczego nie jedziesz? No bo nie chcę, no. A modliłeś się? Nie. No to, no i musiałem się iść pomodlić. A Pan Jezus mówi, jedź, nie? Mówię, dobra. No i pojechaliśmy. Słuchajcie, warsztaty trwały chyba 3 miesiące. 2 razy byliśmy w Gnieźnie, ale tak ogólnie no to online. No ale dużo takich ćwiczeń, wiecie, jakichś testów, Gareta, nie Gareta i tak dalej. No i wyszło mi, że ja jestem w ogóle zdolny w innych rzeczach niż mi się wydawało, nie? Byłem przekonany, że mam jakieś tam zdolności, a tu się okazuje, nie, no Pan Bóg inne zdolności w tobie pokłada. No i przez całe te warsztaty, słuchajcie, trzeba było sobie wybrać taką rzecz, o której się marzy i którą trzeba, no, chciałoby się zrealizować. Mówię, jak to marzę o takich warsztatach właśnie, nie? Żeby takie rekolekcje jakieś zrobić, nie? I z tym, to taki Krzysztof Najdowski to prowadził. No i z tym Krzysztofem o tym rozmawialiśmy, jakby to mogło wyglądać. Mówię, słuchaj, powinien zrobić tak, albo tak, albo tak. Jakoś mi to tak kształtowało w tej głowie. Tylko że słuchaj, później od słów trzeba było przejść do praktyki. No i tam się trzeba było zobowiązać do tego, że no dobra, żeby to się udało, to zrobię to i tamto. Nie, nie to, że wiecie, sobie zostawiasz tylko jakąś ideę, tylko masz to zrealizować. No i trzeba było to uwielbieniowo jakoś zareklamować. No więc poszliśmy do radia ze wspólnotą. Był Paweł, był Jacek, była oczywiście moja żona, była oczywiście Ola też wtedy w radiu i jeszcze tam parę innych osób. No i opowiedzieliśmy o naszej wspólnocie, o uwielbieniowie. Było fajnie. Ojciec po tej audycji mówi do mnie: Marcin, a może byś tak chciał częściej do tego radia przychodzić, nie? Myślę sobie, no, w życiu nie myślałem o tym, żeby przychodzić do radia. No i zacząłem przychodzić do radia. Powstała audycja Strumień Łaski. Zaczęliśmy zapraszać różnych ludzi no nie tylko z naszej wspólnoty, prawda? No bo wiadomo, zacząłem od najłatwiejszego, nie? Ale później zapraszaliśmy również innych gości, no i to się jakoś tak rozwinęło. Później z tego okazało się, że trochę zacząłem rzucać na YouTube'a. Później doszły tam jakieś inne rzeczy. No i słuchajcie, zrobiła się z tego jakaś taka wielka afera i ogólnie jakiś taki nowy plan na moje życie. Więc wskoczyłem w tą rzekę uwielbienia.
Ale jak zaczęliśmy robić więcej kursów, no to się okazało, że <laughs> zaczęły przychodzić też, nie chcę nazywać tego prześladowaniami, może bardziej uciski. Uciski. No i było coraz gorzej. Ale coraz częściej sobie zacząłem zadawać pytanie, czy ja jestem w stanie zapłacić tą cenę, nie? Za to, co chcę robić, a nie to, co muszę robić. Ktoś mnie ostatnio zapytał, jak tam Marcin? Ja mówię, no robię coraz więcej rzeczy, które kocham, <clears throat> ale coraz mniej na tym zarabiam. <laughs> No wiecie, czwórka dzieci, nie? Znaleźliśmy się tutaj w Niepokalanowie, słuchajcie, tak zaraz po pandemii. Mieszkaliśmy przez tam blisko 10 lat wcześniej w Otwocku. Związani byliśmy ze wspólnotą Szkoły Nowej Ewangelizacji, z takim człowiekiem Witek Wilk, nie wiem, czy go znacie. Bardzo, bardzo mi w życiu pomógł, jest ojcem w ogóle naszych dzieci. Bardzo byliśmy zaprzyjaźnieni. Tak. O. <laughs> Chrzestny, chrzestny. Kurczę. Może trzeba zrobić jakieś badania. No, chrzestny. On też ma czwórkę dzieci zresztą. No i słuchajcie, bardzo byliśmy zaprzyjaźnieni. Ja jak go zobaczyłem w akcji, nie, to wtedy to było tam, no nie wiem, 2008-2007 rok, to sobie pomyślałem, też bym tak chciał, nie? Też bym chciał ewangelizować, jeździć. Ja byłem świeżo nawrócony, bo w 2006 roku się nawróciłem. No i mówię, to jest wizja mojego życia. I Witek mi od razu mówił, stary, ale musisz zostawić pracę, nie? Ja mówię, ty, no jak, nie? Tu ustawione. Pracuję w tej firmie od 24 lat. Tyle, co jesteśmy małżeństwem. No i jakoś tam wytrzymywałem. I słuchajcie, jeździliśmy z tym Witkiem, różne rekolekcje, seminaria wiary i tak dalej. Często wracaliśmy nad ranem, nie wiem, z Lublina na przykład o 4:00, no o 6:00 trzeba było wstać do pracy, więc no o 9:00 ktoś mnie budził przed komputerem, nie? No widać było, że to nie gra, nie? Ze sobą. No i pewnego dnia mówię do mojej żony, mówię, słuchaj, ja w ogóle zostawiam wszystkie inne aktywności, które mam we wspólnocie, wszystko zostawiam inne, skupiam się tylko na prowadzeniu modlitwy. To był w ogóle czas pierwszego Baszobory na stadionie. I ja wtedy Witek tam grał też w zespole, ja byłem przekonany, słuchaj, że ja będę prowadził tam modlitwę na stadionie. I wzięli jakiegoś Marcina Zielińskiego. Mówi, gówniarza wzięli, no. <laughs> Kurczę, pycha, pycha. No ale <clears throat> Pan Bóg, wiadomo, walczy z pychą, bo chce zbawić człowieka. No więc jak ja powiedziałem mojej żonie, że zostawiam wszystkie aktywności, skupiam się na prowadzeniu modlitwy, bo wszyscy mi mówią, Marcin, jesteś dobry, to moja żona mówi, ty stań przed Panem Jezusem się zapytaj. No więc ja oczywiście pewny siebie, mamy taki wielki obraz Pana Jezusa Miłosiernego w domu, staję przed tym obrazem, biorę Słowo Boże, a mamy taką zasadę, że zawsze jak otworzymy, to czytamy od góry po lewej, żeby nie było, że tam za bardzo szukamy.
No i staję, otwieram słowo, a Bóg mówi tak. Ty jak chcesz się modlić, to wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się w ukryciu. A Bóg, który widzi w ukryciu, odda tobie. No i poszedłem z tym słowem do Witka. Witek mówi, Marcin, wiesz, to o twoje serce chodzi, nie? To w sercu, sercu, nie? A ja czuję, że Bóg mi mówi, chłopie, hola, hola, nie? Trzeba zrobić krok do tyłu. No i było ciężko, ale się Jego woli poddałem. Słuchajcie, jeździłem przed Najświętszy Sakrament, płakałem i mówię, jak mogłeś mi to zrobić? To ja tutaj wszystko zostawiłem, przeprowadziłem się do tego Otwocka. Tutaj w ogóle no jeździłem, ewangelizowałem i teraz ty mi mówisz, że ja mam to wszystko zostawić i krok do tyłu? Trafiliśmy do domowego kościoła. No to wiecie, to już taka ewangelizacja na twardo, nie? Siedzisz i słuchasz cały czas. A ja chciałem gadać, nie? 8 lat formacji w domowym kościele. Przeszliśmy wszystkie te rekolekcje małżeńskie. To było oczywiście bardzo nam potrzebne, bo to był czas, kiedy się rodziły nasze kolejne dzieci. No i żona sama w domu, ja z Witkiem. <laughs> Jezus jest Panem, nie? <laughs> No, ciekawe, w którym domu. No i tak żeśmy właśnie siedzieli w tym domowym kościele. Przyszła pandemia i Pan Bóg nam powiedział, dobra, to zostawcie to, co znacie i ruszajcie w nieznane. Oczywiście jestem buntownikiem, opornym. Och, już nie chcę wymieniać dalej, ale dużo tego jest. Ogólnie rzecz biorąc, jestem zatwardziały na maksa i moja żona chciała, żebyśmy już ruszyli w tą drogę, a ja się na maksa broniłem. Ale w wyniku różnych okoliczności okazało się, że jednak się zgodziłem, że ruszymy z tego bezpiecznego Otwocka w nieznane. I kiedy się tylko na to otworzyłem, na ten pomysł, żeby ruszyć w nieznane, Bóg zaczął mi błogosławić w swoim słowie. I mówi, będziesz jadł z drzew, których nie sadziłeś. Mówię, o, to chyba domek. <laughs> Bo mieszkaliśmy w bloku 60 metrów, każdy miał po 10 swoich metrów, plus piwnica. Nie mieliśmy balkonu. No więc nie było łatwo, ale było bezpiecznie, wiecie. Udawało się odkładać jakieś pieniądze. No i no dobrze, spodobali nam się Franciszkanie i tak mówię, no to może byśmy do jakiejś franciszkańskiej parafii się wyprowadzili. Wiecie, taki luz, nie? Zacząłem pracować zdalnie, więc zasadniczo miałem taką też możliwość. No i gdzie tu najbliżej Franciszkanie Otwocka? No w Niepokalanowie. No to pojechaliśmy raz, drugi, trzeci. Znaleźliśmy dom, na który oczywiście nas nie było stać. Bóg nam mówił, żebyśmy zostawili ofertę. My zostawialiśmy. Facet mówił, że absolutnie za tą cenę nie sprzeda, ale był COVID. Sprawa spadkowa, już tam nie będę wszystkiego opowiadał, ale no było zagrożenie, że jego stary ojciec za chwilę przejdzie do Pana, no więc ze sprzedażą trzeba się było spieszyć. No i to był nasza wygrana, nie? Bo się okazało, że jednak sprzedał i kupiliśmy. I słuchajcie, przeprowadziliśmy się w lutym, już było zimno. Ja jako groszek to nie wiedziałem nawet, co to jest, nie? Czy to jakieś jest ptysie do zupy, czy co?
Ale musiałem się zaprzyjaźnić właśnie z moim nowym przyjacielem, piecem. Więc w Otwocku, słuchajcie, byłem szafarzem, więc rączki zawsze wyczyszczone, paznokietki, no bo wiadomo, Pana Jezusa trzymałem, nie? A tutaj siedzę przed tym piecem, ręce brudne, ja umazany. W ogóle wywaliliśmy całą kasę na ten dom, nie? Dom się okazało oczywiście do remontu kompletnego. Jak przyszli hydraulicy, to powiedzieli: Panie Marcinie, tutaj to nie kaloryfery, to wszystko trzeba wywalić, nie? Bo to nie ma co. No więc jak się przeprowadzaliśmy, to robiliśmy na dole taką wielką dziurę z piachem, nie? Po kanalizacji. No było strasznie. I gdyby nie to, że Pan Bóg mi cały czas mówił w słowie swoim, nie? Że będę ci błogosławił. To jest mój plan dla ciebie, nie? Dla twojej rodziny. To naprawdę bym pomyślał, że jestem skończonym kretynem, że się do tego Niepokalanowa przeprowadziłem. No ale cały czas się zastanawiałem właściwie, po co my tu jesteśmy. Zaczęliśmy poznawać ludzi ze wspólnoty. Pierwszym człowiekiem, do którego przyszliśmy i powiedzieliśmy, oto jesteśmy, to był nasz poprzedni proboszcz Mariusz. Dlatego bardzo go kochamy, bo nam bardzo pomógł. Znalazł nam człowieka, który powiedział, którą ścianę można wyburzyć. Bo my, słuchajcie, ja się kompletnie nie znam na budowlance. Patrzymy tutaj, te ścianek działowych jest masa, nie? No byśmy chcieli mieć dużą kuchnię. No to mówię, to wyburzmy tą ścianę, nie? <laughs> Ale to nie jest takie proste, jak wiecie. No więc, ale staraliśmy się zawsze Boga pytać. No więc na przykład mieliśmy taką koncepcję, żeby wyburzyć ścianę pomiędzy kuchnią a dużym pokojem, żeby była większa kuchnia. Otwieramy słowo i dostajemy z Hioba, jak się sufit zawalił na dzieci, nie? To chyba jednak to nie to. No i poznaliśmy Piotrka, okazało się później, że to była nośna. Poznaliśmy Piotrka z naszej wspólnoty. Piotrek, słuchajcie, ma no dużo zdolności, więc tam określił nam, które ściany można wyrzucać. Wszystko zaczęło się jakoś tam układać. No ale się zastanawialiśmy, po co my tutaj jesteśmy. I słuchajcie, w tym Otwocku byliśmy związani z ruchem Światło Życie, no więc oaza, wiecie, dzieci też w oazie, było super. Przyjeżdżamy tutaj, a tutaj nie ma takich wspólnot młodzieżowych. Są takie, no, rycerstwo, ale no to jakoś tak nie był nasz klimat, nie? Szukaliśmy jakiejś wspólnoty dla naszego syna, który miał wtedy, Dorotka, ile lat? 20? 19? A nie, 18. 18. No to może byś wyjechał na jakieś rekolekcje młodzieżowe, ale jedyne, które były, to były <laughs> powołaniowe. No to co? Jedź, zobaczysz, nie? Pojechał, wrócił, jechał z kolegą. Kolega się tutaj czekał na pociąg. No ja mówię do niego, to ilu tam się zgłosiło do tego seminarium? No, to się paru zgłosiło, nie? Ja mówię, bo nasz syn w okularach. Mówię, a w okularach ktoś był? No i ten kolega odpowiada, ktoś tam był, no.
Kurczę, już mnie tak coś zaczęło ten. Kolega pojechał, Mati tak siedzi. Ja mówię, Mati, co tam na tych rekolekcjach? A wiesz, tato, stwierdziłem, że idę do zakonu. <laughs> Ja mówię, co ty? Idziesz do zakonu? 18 lat masz, chłopie, nie? Tak jakby, wiecie, było stracić. <clears throat> No i właściwie to jeszcze się go zapytałem, czy celibat przemyślał. No mówi, przemyślałem. Mówię, to idź, no. No i poszedł do tego zakonu. I słuchajcie, oczywiście wiecie, co myślałem, <laughs> że będę musiał ten gruz sam nosić. Kurde, nie? Ojciec Cezary, który nagłaśnia nam tą bazylikę dzisiaj, znaczy zaczął nagłaśniać na jutro, na jutrzejszy koncert. To jest właśnie winowajca cały całego przedsięwzięcia, bo on jest właśnie odpowiedzialny za formację tych powołanych młodych chłopaków. I przyszedł mi kiedyś pocieszyć, mówi, Marcin, nie martw się, to był sierpień. Nie martw się, będziesz jeszcze miał syna do końca września. Mówię, o, fajnie, fajnie. A później, słuchajcie, to już jest ten, to jak pójdzie, no to jeszcze na tym nowicjacie, na tym, co jest na samym, na postulacie, przepraszam, to, co jest na samym początku, to jeszcze się jakoś tam z dzieckiem spotyka. Ale jak się zaczął nowicjat, nie wiem, czy nie przekręcam jednego z drugim, to nie widzisz dziecka przez pół roku, nie? No i wtedy uświadomiłem sobie, że go kocham. <laughs> No. No, ale <clears throat> wzruszam się z radości teraz. Nie to, że cierpię z tego powodu, bo się bardzo cieszę. Modlimy się cały czas. No, ale poszedł do tego zakonu. Ja oczywiście sam z tym gruzem zostałem. Wiecie, bluetooth na uszach, uwielbienie, tłułem te ściany, rozwalałem różne rzeczy, naciągałem tynk i słuchałem uwielbienia. I nieraz było tak, że stoję w tym po prostu gruzie, ręce podnoszę do góry i mówię, kocham cię, naprawdę cię kocham. Chociaż tego nie rozumiem, no. Ale naprawdę go kochałem, kocham. I tak to trwało. I słuchajcie, była taka historia, że mieliśmy wymienić drzwi w takim przedsionku. I kupiłem takie fajne, ciężkie drzwi. Ale się rozczuliłem teraz, kurde, no. <clears throat> I uparłem te drzwi o ścianę. No i to była pierwsza sobota miesiąca. Tutaj, wiecie, są czuwania, nie? My w ogóle, wiecie, jak się przeprowadzaliśmy tego Niepokalanowa, to ja pierwszą pompejankę powiedziałem w życiu, nie? I mogę powiedzieć, no kurde, zadziałała, nie? Także jak jestem, bo jestem buntownikiem, nie? Takim, ja nie jestem szczególnie maryjnym człowiekiem. Ale odmówiłem tą pompejankę i zadziałała. Maryja nas tutaj przyprowadziła. Pierwszą rzeczą, jaką sobie narysowałem w tym domu, bo wiecie, zanim go jeszcze odebraliśmy, to wizja, nie? <laughs> Jeszcze były jakieś oszczędności wtedy. To mówię, zrobimy tutaj taką kapliczkę, nie? Narysowałem ją.
No i jak się przeprowadziliśmy, to oczywiście było masę innych wydatków. Maryja, bo mieliśmy taką fajną Maryję, która tam miała stać. Maryja sobie stała z boku w oknie, no ale zepsuły mi się wszystkie wiertarki, szlifierki, w ogóle nic mi nie szło. Mówię, nie no, coś jest kurde nie tak, nie? I sobie przypomniałem, że kapliczkę miałem postawić tam przed tym domem. I tego samego dnia w nocy postawiłem tą kapliczkę i to był Maryi dom. Więc pierwsza sobota. My w ogóle jak wylądowaliśmy pierwszy raz w Bożym Kolanowie, to też się okazuje, że kończyliśmy akurat oddanie 33, wiecie, te rekolekcje, nie? Więc kończyliśmy te rekolekcje, nie wiedzieliśmy, że tutaj są tak świętowane bardzo te pierwsze soboty i że jest to oddanie Maryi tak na finał, nie? Przyjeżdżamy tutaj i Pan Bóg prezent ma dla nas, nie? Finał zawierzenia. Mówię o tym dlatego, że tego dnia właśnie, kiedy jechaliśmy na to zawierzenie, na mszę, to też była pierwsza sobota. No i wiecie, jak to jest. Wychodzi się z domu, jak im bliżej mieszkasz kościoła, a mieliśmy takie założenie, że chcemy kupić dom 10 minut maksymalnie od kościoła, nie? Żeby było blisko. To im bliżej mieszkasz, tym częściej się spóźniasz. Nie wiem, czy wy też tak macie. No więc wychodzimy, wszyscy już w tym kościele, mamy takiego najmniejszego synka, wtedy miał 8 lat. No i czekamy, nie? Siedzimy w tym samochodzie, a miś nie przychodzi. Kurde, no. Co on robi? Butów szuka. Poszedłem tam. No i przychodzę, wiecie, otwieram główne drzwi, widzę te wielkie przewrócone. On z boku siedzi, wiecie, i no i próbuję jakoś powstrzymać krzyk. <clears throat> Co się okazało, te drzwi się na niego przewróciły, ale na szczęście nie walnęły go w głowę, bo tak to nie wiem, jaką historię bym teraz opowiadał, ale walnęły go w nogę i walnęły go w kostkę. Bardzo ciężkie te drzwi były. I słuchajcie, ta noga wyglądała strasznie. Ja w tej bezradności, słuchajcie, nie wiedziałem, co mam robić. Po prostu wziąłem plastikową butelkę, chciałem ją rozgryźć, bo nie wiedziałem, co mam zrobić, nie? Bo oczywiście <clears throat> wiadomo, że obwiniałem siebie, nie? Bo postawiłem te cholerne drzwi, nie? Mogłem je ułożyć, mogłem zrobić cokolwiek innego. Wiecie, jak to jest, nie? Człowiek od razu... No i pojechaliśmy do szpitala, to już była noc, no bo przyjechaliśmy tam na 20. Oczywiście na Niekłańską, kolejka ludzi, wiecie, jacyś cyganie tam przeklinają, pijani, w ogóle mówię, Boże święty, ja chciałem ale jakoś to w sobie to tłamsiłem, chociaż jestem cholerykiem. No i wzięli go tam w końcu na to prześwietlenie, noga strasznie połamana, w ogóle u nasady kości, w kostce, wiecie, małe dziecko, nie wiadomo co to będzie, czy noga będzie w ogóle rosła. I operacja. 3 godziny operacji, my tam żeśmy się cały czas modlili na różańcu i w ogóle żeśmy, no ja płakałem na maksa.
No i wychodzi ordynator, okazało się później. Wychodzi ordynator z takim wielkim krzyżem na tym. I ja już czuję, że po prostu, że Bóg jest, nie? I mówi, bądźcie dobrej myśli. No, nie było to bardzo pocieszające, ale trochę było. Dorotka została z Semisiem, no i ja nad ranem wracam do Niepokalanowa. I pomimo tego, że przychodziły mi do głowy różne słowa, to zacząłem krzyczeć, że Go kocham. Kocham Cię, Jezu. I się tak zacząłem zastanawiać, w zasadzie to dlaczego, nie? Tak akurat krzyczałem, ale to przecież prawda, w moim sercu. Kocham Cię, mimo wszystko Cię kocham. I staram się przyjąć tą wolę, no nie wiedząc, co się stanie z nóżką tego mojego chłopca. Ale zdałem sobie sprawę, że <laughs> ja jestem z Niepokalanowa, nie? A tu wszystko jest Maryi, nie? A jak ona uwielbiała swojego syna? Przytuloną do krzyża. Jak to? Jak to nienawidzić tych ludzi, nie? Którzy twoje dziecko zmasakrowali. Ja nie wiem, nie wiem. Kiedyś sobie myślałem, że to dobrze, że Józef umarł wcześniej, bo chyba by zrobił rozpierduchę pod tym krzyżem. Ja bym zrobił na bank. Ale mamy tutaj więcej takich przykładów, nie? Bo przecież Maksymilian uwielbiał Boga w głodowym bunkrze, nie? A jak przyszedł mu Niemiec robić zastrzyk z tego fenolu, to powiedział, że miał w oczach miłość. Jak to można mieć w oczach miłość w takiej sytuacji, nie? Skąd on się tego nauczył w ogóle? I ja tam znawcą uwielbienia nie jestem, ale często się spotykam z takimi opiniami, że ktoś mówi, że bo to nie można mówić tak, trzeba mówić tak. Nie za, tylko wy, nie wy, tylko coś tam. Ja wam powiem tak, jak jest ze mną, nie? Ja mam takie poczucie, że ja się do niego przytulę i po prostu mu powiem <clears throat> to, co jest w moim sercu, to to w zupełności wystarczy. I on się z tego cieszy i mam też takie poczucie, że będąc tutaj, chociaż jestem buntownikiem i mogą to powiedzieć ludzie z naszej wspólnoty, bo wiedzą, bo już nieraz się popisałem, <laughs> to uważam, że jak się wskoczy do tej rzeki uwielbienia razem z Maryją, to się go można naprawdę nauczyć. Chwała Panu.
Marcin, mów jeszcze. A co z nóżką? Rośnie?
Różdżka się zrosła, słuchajcie, chociaż miał druty na zewnątrz i wewnątrz, ale się zrosła porządnie, nie ma śladu w ogóle, także Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Bardzo się o to martwimy. Skacze i biega i ćwiczy teraz z kataną, także chwała Panu.
A hydraulikę macie?
Oddaję hydraulikę, słuchajcie. Jeszcze nie mamy. Jeszcze nie mamy.
Ale Bóg jest dobry.
Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Czy ja mogę oddać?